Dzień dobry Państwu. Piękna muzyka jak zwykle na początek. Jesteśmy tutaj dzisiaj ze spółką Inpro SA., która to jest czwartą spółką, która debiutuje na rynku głównym w tym roku. 398. spółka, czyli obowiązek mam za sobą, statystyka podana. Spółka Inpro to jest deweloper z pięknego, naprawdę pięknego miasta Gdańsk. Możecie Państwo podziwiać to na zdjęciach, które spółka dzisiaj eksponuje w naszej siedzibie. Spółka jest dzisiaj reprezentowana przez trzy osoby. Pan Piotr Stefaniak, prezes zarządu, pan Zbigniew Lewiński, wiceprezes zarządu. Obaj panowie są również jednymi z głównych akcjonariuszy spółki. Z tego co wiemy, trzeci akcjonariusz aktywnie spędza czas i ładuje tak zwane akumulatory. Mamy również panią Elżbietę Marks, dyrektora finansowego w spółce oraz dwóch panów, którzy reprezentują instytucje, które wspomagały spółkę w przeprowadzeniu oferty. Pan Piotr Raczyński, prezes DDPP Corporate Finance, który był koordynatorem oferty, oraz pan Jan Rekowski, menedżer rynku pierwotnego z domu maklerskiego BZWBK, również oferujący w ramach oferty. Panie prezesie, zwracam się do pana Piotra Stefaniaka. Czas na pana, kilka słów do zgromadzonych gości i do telewidzów. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło widzieć tak szerokie grono na dzisiejszym debiucie. Ten dzień jest dla nas bardzo ważny. Nie da się ukryć, że 20 lat temu, kiedy zaczynaliśmy jako jedni z pierwszych w Polsce działalność deweloperską, no nie marzyło nam się to, że kiedyś znajdziemy się w gronie najlepszych polskich przedsiębiorstw, które już przed nami zadebiutowały na giełdzie. No i w tym gronie od dzisiaj już będziemy. No, szczerze mówiąc, to 20 lat temu nie można było wyobrazić sobie, że będziemy na giełdzie, bo dopiero w 1991 roku odbyły się pierwsze notowania po wojnie Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Wydaje nam się, że podstawą naszego sukcesu to jest przede wszystkim znajomość rynku trójmiejskiego, na którym głównie działamy. Ponieważ jesteśmy na tym rynku 24 lata, wobec tego można powiedzieć, że znamy wszystkie najatrakcyjniejsze miejsca na tym rynku. Stąd też nasze inwestycje, co na tych tu obrazkach widać, są usytuowane w najlepszych miejscach Trójmiasta. I też uważam, że stąd się bierze wielki na nie popyt. Uważam również, że przez te lata pracy wyrobiliśmy sobie duże zaufanie u klientów. Także nawet w tej chwili, na znacznie trudniejszym już rynku deweloperskim, udaje nam się sprzedawać bardzo dużą ilość mieszkań jeszcze przed rozpoczęciem budów.
Jestem przekonany, jak również moi wspólnicy, że jest przed nami wielka perspektywa, dlatego że osiągnęliśmy dużą stabilność finansową, jak również mamy znakomity bank gruntów, który to są inwestycje, które za moment rozpoczniemy, a oczywiście w tej realizacji czy w tej dynamice działania, którą przewidujemy teraz po wejściu na giełdę, no pomogą nam pieniądze, które uzyskaliśmy z emisji. Jest to 66 milionów złotych, a zatem pozwoli nam to, no po pierwsze, bardzo łatwo uzyskiwać kredyty na realizację, ponieważ nasz wkład własny będzie częściowo właśnie pokrywany z pieniędzy z debiutu. Również będziemy poszerzali bank gruntów. Staramy się poszerzyć naszą działalność o obiekty komercyjne, szczególnie hotelarskie. No na jednym ze zdjęć właśnie widać obiekt w Mikołajkach, który rozpoczniemy realizować już w kwietniu. Jak również, jeżeli by się rynek trójmiejski okazał za ciasny, to przewidujemy no, ekspansję do innych dużych miast w Polsce. No oczywiście oprócz tego, że jesteśmy dumni z tego, że nam się udało na tej giełdzie zadebiutować, to również jesteśmy wdzięczni i pełni uznania dla ludzi, którzy zainwestowali w akcje, które emitowaliśmy. Wiadomo, że tych spółek w tej chwili deweloperskich jest na giełdzie dużo i angażowanie się w następną spółkę nową, no można powiedzieć może, że nie jest ryzykowne, bo jak się naszą firmę zbada, to wydaje mi się, że ryzyka nie ma. Niemniej jednak jest to pewnego rodzaju odwaga. Cieszymy się z tego, że tak znakomici inwestorzy nabyli nasze akcje z emisji. Jednocześnie no, wyrażamy przekonanie, że będą z tej inwestycji zadowoleni. Będziemy się starali, żeby firma rosła w siłę, żeby wartość jej rosła systematycznie, no i żeby co roku można było satysfakcjonować naszych współwłaścicieli sowitą dywidendą. Pozwolę sobie Państwu przedstawić jeszcze osoby, które brały udział w tym, wspomagały nas w tym procesie wejścia na giełdę. Była to firma jako koordynator, doradca finansowy DDPP Corporate Finance, którą pan Piotr Raczyński reprezentuje. Oferującymi były banki, były biura maklerskie, Dom Maklerski BZWBK i DDPP Securities. Jest pan Jan Rekowski z nami. Bank BZWBK, z którym również wiele, wiele lat współpracujemy, był naszym doradcą kapitałowym. Kancelaria prawna Kancelaria Prawna Łatała i Wspólnicy doradzali nam i pilnowali, żeby ten proces odbywał się zgodnie z prawem i robili to bardzo sprawnie. Oprócz tego wszystkie audyty przeprowadzała spółka bardzo znana na rynku BDO, a o wizerunek firmy, o ten wygląd zewnętrzny dbała firma Agencja Public Relations Tauber Promotion. Pozostaje mi bardzo Państwu podziękować za udział w dzisiejszej uroczystości. Wszystkim nabywcom naszych akcji życzyć, żeby te akcje szły cały czas w górę, systematycznie, może niezbyt szybko, ale konsekwentnie do przodu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie prezesie. Mogę tylko potwierdzić pana słowa, że jesteście bardzo efektywni w sprzedaży swoich nieruchomości. W trakcie porannego tutaj wspólnego śniadania prawie mi panowie sprzedali apartament na tej wyspie ptasiej, <laughs> którą tutaj pan reklamował. Także gratuluję. A teraz symboliczny moment. Nasz, jak mówię na niego, byk warszawski powędruje w pana ręce, panie prezesie. Zapraszam. A teraz kolejny moment symboliczny. Po tym zdjęciu lampka szampana i uderzenie w dzwon giełdowy.
Dziękuję Państwu bardzo. Właściwie już wszystko powiedziałem. <laughs> Także tylko zapraszam Państwa na lampkę szampana i na rozmowy kuluarowe. Służymy wszelkimi informacjami, bo jak sądzę, również jest sporo inwestorów, którzy nabyli akcje z pierwszej naszej emisji. Dziękuję bardzo.